No i tutaj tak naprawdę możemy zauważyć, że to była droga bez wyjścia od samego początku, czyli od podpisania tej umowy siedmioletniej albo jeszcze wcześniej, czyli na przykład z taką wiedzą strony siadały do podpisania tej umowy, że będą iść na przykład albo w swoją stronę, albo już inni, inne marketplace'y grillowały InPost, albo po prostu już Allegro planowało swoją sieć dostaw przed podpisaniem tej umowy i być może tak ona wygląda. Natomiast no, w pewnym momencie i Allegro zostało zmuszone do tego, żeby inwestować w swoją jakby swoją linię logistyczną, no bo w innym przypadku, gdyby Amazon zgarnął załóżmy InPost, czy jakieś udziały byłyby wy, wykupione, mimo tego, że Allegro miało jakby tam prawo pierwokupu, to i tak jakby InPost mógł wpaść w ręce konkurujące do Allegro. No i też perspektywa taka, że Allegro by się rozwijało bez żadnego paczkomatu czy bez własnej usługi kurierskiej, no to w zasadzie byłaby taka, że Allegro by w zasadzie padło. No i też nie ma co się dziwić InPostowi z kolei, że ko- korzysta z prawa do, dowolnego rynku i dywersyfikuje swoje przychody i nawiązuje współpracę z innymi portalami i robi też rzeczy, które nie do końca są prostolinijnie zgodne z interesem Allegro.